Zadanie 19. W układzie współrzędnych dany jest równoległobok ABCD. O wierzchołkach A, B, C i D. Środek tego równoległoboku jest w tej samej ćwiartce co wierzchołek. No dobra, no to przydałby się układ współrzędnych. Hop i hop. A tutaj mamy Y, tutaj mamy X. No to rysujemy sobie poglądowy rysunek. Tu będzie minus 6 w takim razie i 1, czyli A jest tu. Minus 8 i minus 9. Minus 8 i minus 9 będzie tu, czyli B. C będzie 3 i minus 4, czyli załóżmy tu. I D to będzie 5 i 6, czyli tu nawet powiem Wam, nawet ładny ten rysunek. I teraz tak, gdzie będzie leżał środek? Środek będzie leżał na punkcie przecięcia przekątnych tego równoległoboku, czyli w sumie na środku przekątnej, tak? Weźmy sobie BD. Środek przekątnej BD. No dobra, no to x środka, no to średnia arytmetyczna, czyli minus 8 plus 5 na 2, czyli tutaj będziemy mieć minus 3 na 2, czyli minus 1,5 i YD, no Y środka, w takim razie będziemy mieć minus 9 plus 6 na 2, to będzie też minus 3 na 2, czyli też minus 1,5. W takim razie minus 1,5 i minus 1,5 jest tu. I on leży już na rysunku, pięknie widać, że leży na tej samej ćwiartce co punkt B, czyli to jest odpowiedź też B.